Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog. A dzisiaj kontynuujemy serię Nie musisz być prawnikiem, żeby znać swoje prawa pracownicze. Tytuł kolejnego odcinka: Chorobowe a wypowiedzenie. Kiedy pracodawca może powiedzieć do widzenia. To jest właśnie dzisiaj ten temat, który budzi takie emocje, niepewność, mnóstwo pytań. Chorobowe. Zwolnienie lekarskie. I takie jedno kluczowe pytanie. Czy pracodawca może zwolnić pracownika, który jest na L cztery? A jeśli tak, to kiedy? Odpowiem na to w oparciu o obowiązujące przepisy prawa pracy. Oczywiście aktualne przepisy, stan prawny na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bez zbędnych emocji, ale z takim pełnym szacunkiem dla ludzkiej sytuacji. Zacznijmy teraz od faktów. W Polsce, zgodnie z kodeksem pracy, pracownik przebywający na zwolnieniu lekarskim jest objęty szczególną ochroną. Ale i to ważne, nie jest to taka ochrona absolutna, bo pracodawca może rozwiązać umowę o pracę z pracownikiem na L cztery, ale tylko w określonych sytuacjach. I pierwsza z nich, przedłużająca się nieobecność, jeżeli pracownik jest niezdolny do pracy z powodu choroby przez okres dłuższy niż trzy miesiące, w przypadku pracownika, który jest zatrudniony krócej niż sześć miesięcy, lub przez okres pobierania zasiłku chorobowego, czyli tak maksymalnie sto osiemdziesiąt dwa dni, a w przypadku gruźlicy lub ciąży dwieście siedemdziesiąt dni, a następnie świadczenia rehabilitacyjnego przez kolejne dwanaście miesięcy w przypadku pracownika zatrudnionego dłużej niż sześć miesięcy. To po wyczerpaniu tych okresów pracodawca ma prawo rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia, czyli w trybie tak zwanym artykuł pięćdziesiąty trzeci Kodeksu Pracy. Ale tutaj uwaga, to nie jest automatyzm, nie jest to takie automatyczne, bo pracodawca musi ocenić sytuację, może poczekać, może zaproponować inne rozwiązanie, ale ma prawo. I to prawo jest zapisane w ustawie. Druga sytuacja. Naruszenie zasad zwolnienia lekarskiego. Jeśli pracownik w czasie L cztery pracuje zarobkowo, wyjeżdża na wakacje, remontuje dom, albo w inny sposób wykorzystuje zwolnienie niezgodne z jego celem, to pracodawca może rozwiązać umowę dyscyplinarnie i to nawet w trakcie trwania zwolnienia. ZUS prowadzi kontrolę. Pracodawca też może zlecić kontrolę. Jeśli zostanie stwierdzone nadużycie, konsekwencje są poważne.
Zwolnienie dyscyplinarne, utrata prawa do zasiłku, a czasem nawet odpowiedzialność karna. Trzecia sytuacja. Likwidacja stanowiska pracy lub całej firmy. Jeśli pracodawca likwiduje zakład pracy, stanowisko albo ogłasza upadłość, może rozwiązać umowę z pracownikiem, nawet jeśli ten przebywa na zwolnieniu lekarskim. Oczywiście z zachowaniem okresu wypowiedzenia i wszystkich należnych świadczeń. I teraz ważne. Choroba nie może być pretekstem do zwolnienia. Nie można zwolnić pracownika tylko dlatego, że zachorował, ale jeśli nieobecność trwa zbyt długo, jeśli są nadużycia, jeśli firma nie ma już możliwości zatrudnienia, prawo daje pracodawcy narzędzia. I w dwa tysiące dwudziestym piątym roku te przepisy nie uległy rewolucji. Nadal obowiązuje zasada stu osiemdziesięciu dwóch dni okresu zasiłkowego, świadczenie rehabilitacyjne, kontrola Z U S, ochrona przed zwolnieniem w czasie ciąży, urlopu macierzyńskiego, czy też w przypadku niepełnosprawności. Ale warto znać swoje prawa i <laughs> warto znać granice. Jeżeli ten odcinek był dla Państwa pomocny, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Ja dzielę się swoimi refleksjami, yy, doświadczeniami, pytaniami. Bo edukacja prawna to nie tylko teoria, yy, to jest praktyka, która dotyczy każdego z nas. A jeżeli chcą Państwo więcej, to zapraszam też do yy, grupy Nieznajomość Prawa Szkodzi na Facebooku. Tam mówię o prawie pracy, edukacji, czasami także życiu zawodowym i to bez jakiegoś zbędnego patosu, zadęcia, ale z takim moim pełnym zaangażowaniem i pasją. Dziękuję Państwu za udział. Życzę wszystkiego co najlepsze i jak najwięcej zdrowia, bez którego nic nie ma, a także stabilności zawodowej. Do usłyszenia, do zobaczenia. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa, niezależny publicysta i badacz.